To jest moje godło, ożywiały przez długie wieki, legendy powstawały. Ludzie tracili to, co cenne, do równości słowa szczelne, rzetelne. Sądzę na ten temat, mamy zdania podzielne, w rachubę nie wchodzi zachowanie bezczelne, możliwe i nieuczciwe. Czy to się zmieni, czy Polska to kraj nadziei, wolności słowa i idei, czy to pozory?
Tak strasznie tego nie lubię, wiesz?
No ale pieniążki są z tego całkiem niezłe.
No niezłe, niezłe.
To co, kolego, do roboty.
Tak. Proszę pierwszą osobę. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę usiąść.
Proszę nam powiedzieć, jak wyglądała sytuacja Polski pod zaborami. Polska zginęła z mapy Europy w roku 1795. Była pod zaborami przez 123 lata. Zaborcami były Uspokój się. Zaborcami byli Austro-Węgry, Rosja. Indeks, indeks proszę. Ale ja się uczyłem, ale ja się uczyłem! Ale naprawdę, panie profesorze, ja się całą noc uczyłem!
Nie, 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 kolego, nie, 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 proszę indeks już raz.
Ale całą noc do rana samego!
Nie, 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 i to jest ocena niedostateczna.
Ale panie profesorze, jeszcze jedną szansę!
Nie, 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 nie mówisz tak do mnie, kolego.
Panie profesorze!
Do zobaczenia we wrześniu.
Ale ja kupię wszystko!
Do widzenia, proszę już.
No i tego właśnie nie lubię najbardziej. Płaczu.
Kolego, <laughs> a ja wiesz, lubię. W końcu, dajmy na to, czuję, że naprawdę coś ode mnie, dajmy na to, zależy.
To mogłeś mu chociaż trójkę postawić.
A wiesz, dajmy na to, o tym nie pomyślałem.
Proszę następną osobę. Dzień dobry, gotowy?
No.
Proszę nam powiedzieć, jakie były cele Kongresu Wersalskiego.
Ale co, to jest niby pierwsze pytanie?
Tak, cele Kongresu Wersalskiego.
Tego akurat nie wiem.
To może mówi panu coś Liga Narodów?
Tego akurat też nie wiem.
To co pan wie?
Nie wiem, próbujcie, szukajcie.
Indeks proszę.
Zdałem!
Nie, proszę pana, może pan poprawić egzamin we wrześniu.
Muszę?
Musisz.
Dobra, możemy zaczynać.
<laughs> Tak, oczywiście. <clears throat> A więc, kolego, no to może odpowiesz nam na takie bardzo, dajmy na to, proste pytanko. Oczywiście ja znam odpowiedź, <laughs> ty nie. A więc, <clears throat> droga, dajmy na to, Polski <clears throat> do <clears throat> odzyskania niepodległości.
W 1914 roku rozpoczęła się pierwsza wojna światowa, która otworzyła Polsce drogę do uzyskania niepodległości. Józef Piłsudski utworzył Legiony Polskie, które miały na celu zorganizowanie antyrosyjskiego powstania. Od 1 sierpnia 1914 roku do 11 listopada roku 1918, tak, 1918 Polska walczyła o niepodległość, co spowodowało, że Polska ponownie pojawiła się na mapach Europy.
Przepraszam, przepraszam.
Co spowodowało?
Ocena bardzo dobra, dziękujemy panu.
<clears throat> Dziękujemy, do widzenia, do widzenia.
Ale czy Piłsudski wiedział?
Tak, tak, wiedział, wiedział.
W brzuchomówce ze swoją lalką Romkiem.
Dzień dobry Państwu. Przed Państwem Stanisław Dziąsło i Romek. Ta ironiczna cisza uświadamia mi, że jednak nie wszyscy Państwo mi wierzycie.
Przedstawię Romka. Romek jest lalką. Jest jedyną w Polsce wszechwiedzącą lalką. Bardzo proszę, abyście przywitali Państwo Romka gromkimi brawami. Romku, skoro jesteś wszechwiedzący, to Romka. Romku, skoro jesteś wszechwiedzący, to może powiesz mi, co ci wszyscy ludzie tutaj robią?
Siedzą.
Siedzą, siedzą. No ale po co?
Powiem ci, ale daj mi się najpierw napić, bo zaschło mi w gardle.
Już się napiłeś, to może powiesz mi w końcu, o co tutaj chodzi?
No bo przyszli oglądać apel na 11 listopada.
A to my nie jesteśmy w Spodku.
No nie. Przyszliśmy tutaj, żeby tym ludziom powiedzieć coś na temat 11 listopada.
11 listopada? A co to jest za dzień?
Jest to święto odzyskania przez Polskę niepodległości.
A to jest niby takie ważne?
No bardzo ważne, ponieważ twój pradziadek i wielu innych ludzi walczyło w powstaniach po to, żebyś mógł teraz żyć w wolnym kraju.
A, to o to chodzi. Uczyłem się coś na ten temat w szkole.
Tak? A co pamiętasz?
<laughs> No niestety, ale pamiętam tylko jeden wiersz.
To może opowiesz?
No ale niestety nie wiem, o co w nim chodzi.
To ja ci potem wyjaśnię.
Więc wsłuchaj się uważnie. Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze jest biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste. Rozumiem słowa zawarte w tym wierszu, ale nie wiem, co miłość i czyste serce mają do barw naszej flagi.
No jak nie wiesz, pomyśl, zastanów się trochę.
Biały i czerwony. Serce czyste i miłość. Może chodzi o to, że żyjąc w prawdzie i miłości, dążymy do poprawnego funkcjonowania naszego kraju.
No brawo, widzę, że zrozumiałeś co nieco na temat święta niepodległości.
W końcu zrozumiałem, dlaczego to święto jest takie ważne. Ale ciekawe, czy ci wszyscy ludzie tutaj zgromadzeni też zrozumieli przesłanie idące z naszej lekcji.
Tak, wiedziałem, ale na szczęście jest tu ktoś, kto podsumuje ważność tego święta.
A zatem zaraz oddamy głos tej osobie. A na nas już czas. Ukłoń się, Romek. Ukłoń się, Romek. Romek, ukłoń się. Proszę Państwa, Romek jest jednak tylko lalką. Na pewno się ukłoni.
Dziękuję Państwu bardzo. Przed Państwem wystąpił Stanisław Dziąsło i Romek.
Dzisiaj mamy wolną i niepodległą Polskę. Polskę, o którą walczyły pokolenia, oddając w tej walce częstokroć wartość najcenniejszą – swoje życie. Obchody 11 listopada to właśnie nasz szacunek dla tych wielkich, często bezimiennych bohaterów. To nasz hołd składany w postaci pamięci czasu minionego. To nasz moralny obowiązek jako Polaków i jako ludzi szanujących wolność narodów. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję wszystkim za uwagę. Dziękuję za przedstawienie czy zaprezentowanie tego apelu klasie drugiej ALP i mam nadzieję, że po tym apelu nikt w tej szkole nie będzie próbował być niedouczoną osobą, której lalka musi przypominać o najważniejszych wydarzeniach czy faktach historycznych. To, co wasi koledzy powiedzieli na samym końcu, to są rzeczy najistotniejsze, o których trzeba pamiętać. Przez 123 lata, a uwzględniając okres jeszcze II wojny światowej, przez okres o wiele dłuższy, wielu ludzi, w tym również waszych rówieśników, ginęło nie po to, żebyście sobie mieli drwić z ważnych spraw narodowych, ale właśnie po to, żebyście przejmowali za nie odpowiedzialność. Temu celowi służą święta narodowe i takim świętem jest święto 11 listopada. Jutro nie przychodzicie do szkoły. Możecie pozostać w domu, ale zwracam uwagę, że w naszym mieście są organizowane różnego rodzaju uroczystości związane z 11 listopada. Warto się zainteresować, poznać program i włączyć się przynajmniej w niektóre lub w część uroczystości. Można równie dobrze spędzić ten dzień w domu, ale należy o jednym pamiętać. To jest święto, które ma upamiętniać tych, którzy zapłacili swoją cenę za ten kraj. Co wy możecie zrobić albo co my możemy zrobić? Tylko jedno. Rzetelnie, uczciwie i porządnie pracować. A w waszym wymiarze to jest niewielki problem. Zdobycie ocen pozytywnych na najbliższy zbliżający się semestr. Proponuję w takim razie, żebyście najbliższy weekend, czyli kolejne 3 wolne dni, wykorzystali, mając świadomość, jakie jeszcze macie braki. Zbliża się koniec semestru. Pod koniec listopada jest spotkanie z waszymi rodzicami. Może warto byłoby popracować nieco nad swoimi wynikami. Życzę wam, ale proszę o ciszę jeszcze przez chwilę. Życzę wam w takim razie 3 udanych i skutecznie przepracowanych dni. Dziękuję. Oklaski dla wykonawców.
Morgen.